Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was 2 grudnia, mamy około godziny 18. Jak pamiętacie, obiecywałem Wam orkę u Bartka. Bartka możecie kojarzyć z poprzednich filmów, gdzie nagrywaliśmy kilka lat temu materiał filmowy z Kekerlingiem, między innymi John Deere'em 7730. Tym razem miałem nagrać Wam orkę u niego, lecz niestety ze względu na obowiązki zawodowe oraz w gospodarstwie nie zdążyłem dojechać do Bartka. Lecz Bartek wykazał się tutaj chęciami i nagrał dla Was materiał, który opublikuję na własnym tutaj kanale. Tak żeśmy uzgodnili, fajnie, że udało mu się coś fajnego nagrać. Materiał będzie w dwóch odcinkach, myślę, że Wam się spodoba. Bartek opowie w tym filmie o swoim ciągniku, o John Deere 7730, opowie o Kuhnie, którego ma dłużej w posiadaniu od nas oraz tym pługiem zrobił dużo więcej niż my, także może powie inną opinię niż ja. Zapraszam Was na ten film. Bartek też opowie o usuwaniu lasku metodą frezowania wgłębnego, opowie troszkę o erozji, o swoich tam ziemiach. Materiał będzie w dwóch odcinkach, myślę, że Wam się spodoba. Zostawcie komentarze. Jeśli Wam się spodobało, może zmotywujecie Bartka do kolejnych filmów lub do założenia na przykład kanału na YouTube. Bartek ma około 250 hektarów, czyli prawie 10 razy więcej od nas. Także nasze opinie, nasze doświadczenia, nasze technologie troszeczkę się różnią. Zobaczycie, jak to wygląda z perspektywy Bartka. Bardzo zachęcam i zapraszam do obejrzenia. Jeżeli chcecie więcej, to widzimy się w kolejnym odcinku. Ja się z Wami żegnam i zapraszam na film. Trzymajcie się, cześć!
Witam serdecznie u mnie w gospodarstwie. Nazywam się Grzybek Bartłomiej. Prowadzę rodzinne gospodarstwo o powierzchni 250 hektarów. I dla Macieja przygotowuję mały filmik z orki. Pracujemy na tym samym pługu, który jest w gospodarstwie u Macieja, czyli Kuhn Multimaster 122 z 2010 roku. Ustawiony na maksymalną szerokość, czyli około 55 cm na korpus. Głębokość orki, którą wykonujemy dzisiaj, to jest między 28 a 30 cm. No, w zależności, wiadomo, to przy głębokości tej pracy pługa, no to jest pewna zawsze rozbieżność. Ciągnik, który to ciąga, John Deere 7730, 200 koni mocy. Ciągnik również z 2010 roku z przebiegiem 6,5 tysiąca motogodzin. No co by tu powiedzieć, no jak widać, orka po plonie ścierniskowym, klasa gleby, no widać tutaj piasek, tam trochę lepsza jest.
Mamy tutaj od piątej do takiej czwartej A powiedzmy. Co ciekawe, tu na samym przodzie widać takie drzewa. Wcześniej rósł las. Ten las został na wiosnę usunięty. Przyjechała firma z Lublina, która dokonała frezowania wgłębnego na głębokość 35 cm. No i co? I potem został zasiany łubin. I zostanie na wiosnę zasiany tutaj groch na tym placu, żeby jeszcze te korzenie trochę zgniły. Chociaż jak zobaczycie, dosyć to wygląda. Nie ma jakoś, że bardzo dużo gałęzi zostało czy coś. Jest fajnie. Fajnie jest to zrobione. Docelowo pole będzie całe tutaj obsiewane, no ale jeszcze wykonawca kazał, żeby po prostu 2 lata niech to pole sobie odpoczywa, jakieś uprawy powierzchniowe tylko były przeprowadzane, czyli zasiewy jakichś poplonów, żeby no po prostu niech te korzenie sobie spokojnie zgniją. Przy okazji, jak został ten las usunięty, od razu została naprawiona melioracja, ponieważ okazało się, że pod lasem przebiegają linie melioracyjne, no, które zostały po prostu przez korzenie bardzo skutecznie zarośnięte. Zrobiliśmy to przy okazji. Także fajne, fajne pole. Co do pługa, co do orki. Pług około 1500 hektarów już ma zaorane, no to już dosyć sporo jest. Odkładnie są wszystkie oryginalne jeszcze, ale jak widzicie, już są powspawywane. Szczególnie tu na początku przy piersiach są takie wstawki wstawione z tego tytułu, że jest tendencja do tego, że te odkładnie wycierają się zaraz za piersiami. No i żeby ich nie wyrzucać, tych odkładni, dokonałem takich tam wspawania, drugi sezon na tym jedziemy. No jest ok. Gospodarstwo prowadzi uprawę głównie bezorkową, no ale jednak z tego pługa nie zrezygnowaliśmy. Gdzieś tam zawsze na zimę jakieś parę hektarów jest zaorane. Czy pod rzepak, który idzie na przykład po życie, również jest część tam zawsze zaorana, jakieś tam powiedzmy z 10 hektarów pod ten rzepak jest wyorywane, żeby sobie poradzić później z tymi samosiewami żyta. Tu za chwilę wyjdę z ciągnika, Wam pokażę pewną ciekawostkę na tym polu obok. To jest również pole, które należy do mojego gospodarstwa. Jest zasiany groch na zimę z łubinem, ale nie jako uprawa główna, tylko jako poplon zimowy w celu ochrony gleby przed erozją wietrzną, ponieważ tu jest dosyć specyficzne miejsce i wiosną jest problem z wiatrami, dlatego tam, gdzie ten las rósł, widzicie, również została zostawiona linia drzew w szerokości 15 metrów, aby maksymalnie ograniczyć tą erozję wietrzną. Tutaj również też jest linia drzew i ta całość tych drzew bardzo pięknie ogranicza te wiatry, które w mniejszy sposób oddziaływują na to pole. To jest, no wiecie, w chwilę obecną mamy problem z suszą w Wielkopolsce dosyć znaczny i No musimy dbać o tą glebę, chronić ją jak się tylko da, no bo tej wody będzie coraz mniej, także wprowadzamy takie powiedzmy no, unowocześnienia. To nie są unowocześnienia, bo takie pasy przeciwwiatrowe, pasy oddzielające powinny być stosowane już od wielu lat i kiedyś były stosowane i przynosiło to wymierne korzyści dla gospodarstw. Co mogę powiedzieć o ciągniku? W przeciwieństwie do New Hollanda Macieja nie wyje. W kabinie nie słychać, że wyje. No, nagrywam to telefonem, czyli jakość nie jest za rewelacyjna, no ale mam nadzieję, że będzie to jakoś względnie słychać. Jeździmy z prędkością, wiem, że na orkę zimową trochę za szybko, 10,5, 11 na godzinę. No ale ja z kolei uważam, że stawianie skiby na tak zwany sztorc w przypadku moich gleb, które nie są jakieś super klasowe, no nie przynosi takiego efektu jak na lepszych glebach, a bardziej mi zależy na tym, abyśmy uzyskali to pole, które będzie możliwie jak najrówniejsze na wiosnę, ponieważ na wiosnę nie wykonuję żadnych uprawek, po prostu na to pole będzie rozsiany nawóz, tu będzie akurat jęczmień browarny wysiany, będzie rozsiany nawóz i bezpośrednio w to będzie robiony wsiew jęczmienia w momencie, kiedy tylko da się wjechać w pole. Jeżeli to będzie powiedzmy połowa lutego, no to w tej połowie lutego, 10 czy tam 15 będzie ten jęczmień zasiany. Widzicie, to pole dosyć, dosyć równo wygląda przy tej prędkości jazdy, jest okej moim zdaniem. No co jeszcze mogę powiedzieć? Może jeszcze coś o tym pługu. Jeżeli jest orka pod rzepak, ciągany jest jeszcze wał Campbella 3-metrowy, ciężki, bardzo ciężki nawet, bo ten wał waży około 3 ton, czyli no dosyć tak znacząco, żeby te gleby piaskowe moje lekkie ubić. No przez te lata eksploatacji jakichś tam większych problemów z tym pługiem nie było. Została w tym roku wymieniona opona i dętka nowa. Co ciekawe, koło felga jest dosyć nietypowa i tylko jednego producenta opony pasują do tego pługa. No jest dosyć znaczny wydatek, nie? Ta opona z dętką kosztuje razem 900 zł, czyli no jak na taki pług parę złotych jest. Też gdzieś tam głosy się pojawiały, że w tych pługach jest problem z tą kostką, która się znajduje tu na górze siłownika, że gdzieś ta kostka się sypie, że nie przerzuca. No u mnie odpukać przez te 10 lat użytkowania tego pługa nie było tego problemu, żeby coś z tą kostką się działo. Kiedyś się tam z 2 czy 3 razy się przycięła, ale to sporadyczne sytuacje. Pług bardzo dobry, ale jak wiadomo z pługami Kuhna Ci, co mają, to wiedzą, trzeba go trochę oszukać. To nie jest pług na przykład tak jak Lemken czy Gregoire Besson, że ustawia się go od linijki, od miarki i jest wtedy idealnie. Jeżeli ustawimy go idealnie od linijki, od miarki, on na jedną stronę będzie orał inaczej, na drugą stronę ora inaczej. No ja już mam wypracowany swój sposób, gdzie ile mniej skręcić, żeby ta orka wyglądała o tak jak tutaj równo i żeby po prostu wycieralność lemieszy, czubów, no żeby była jednakowa. Niemniej jednak pług bardzo dobry, bardzo dobrze sobie radzi. No widać ten poplon tutaj, to był groch. Jest dosyć sporo tej masy. Nie ma problemu, żeby gdzieś coś wystawało. Pole jest czyste. Także jest to ok. Co do ciągnika, 2010 rok, 200 koni, tak jak powiedziałem. W 2015 roku sprowadziłem go z Niemiec. Ciągnik bezproblemowy, no, ciężka wersja John Deere'a. Może nie jest jakiś super komfortowy i wybajeżony jak na przykład Fendy, ale to jest taki typowy wół do roboty. To jest naprawdę ciągnik, któremu nic nie brakuje, nie? To jest taka mocna, mocna wersja amerykańska, można powiedzieć, bo to jest typowy Amerykaniec, jeszcze składany w Stanach Zjednoczonych. No i tyle, no co więcej. Skrzynia zwykła, 4 półbiegi na każdym biegu, elektryczne sterowanie rozdzielaczami hydraulicznymi, klimatyzacja, przygotowany pod autotraka. Niestety jeszcze autotraka się nie dorobiłem, ponieważ to jest no, wydatek około 50 tysięcy, a przy moim areale no to na razie jeszcze jakoś tak nie było potrzeby.